Witam, witam teraz z gry Racing Fever Moto. Jak ktoś się pisze do gry i do muzyki i właśnie walnąłem w uchwyt do mikrofonu. Dobra. E, to jest nasz sprzęt? Motorynka? Serio? Motorynka? Myślałem, że będzie to jakiś motor wyścigowy. A tu nie, mamy zwykłą motorynkę, czyli skuter. To fajnie. Mamy skuter, zarąbiście. Jakby... Co? A tym hamujemy, tym przyspieszamy. Dobra, spoko. Jakby trochę z sto kilo... What? To na pewno nie jest skuter chyba. Jakby skuter do takich prędkości raczej nie daje. Chociaż nie jestem pewien, dawno już nie jeździłem na skuterze, więc w sumie mogę się mylić. W sumie nie pamiętam już, ile jeździł na maksa skuter. No mi się wydaje, że raczej aż tak szybko no to nie wbijał tej stówki. Okej, samochód My Little Pony. Takie sześćdziesiąt. Prawie uderzyłem. Jakby nie chce mi się wierzyć, żeby skuter wjechał tak szybko. To jest ustawione raczej na pewno. Nie chce mi się wierzyć, żeby to jechało sto dziesięć na godzinę. A, czyli jednak to działa. Spoko. Jakby... Nie no, myślę, że jakiś max osiemdziesiąt, ale nie sto dziesięć. No chyba, że jakiś zmodyfikowany, ale no to kurde. Ja nie wiem. Dobra, weźmy. No nie, on nie może jeździć aż tyle. Jakby dziewczyna z Japonii, drugi z Anglii i spoko. Dobra. Lecimy, o kurde. Większy ruch. Ale no sto piętnaście, no dobra, teraz kołam było ulepszenie, ale no tak to, to i tak nie ma to sensu, żeby to aż tak szybko jechało.
Jakby... Nie kumam, ustawiony. Jakby... Nie wiem, bym musiał zobaczyć, jak naprawdę by to jeździło, bo już dawno nie jechałem na skuterze. Ale raczej na pewno nie. Aż tak szybko to on by nie jechał. Raczej na pewno nie. What the fuck? Co jest? Co on tak szybko jedzie? Jakby sto piętnaście na godzinę. Jak, jak to jest chore. Żeby aż tak szybko jechał. Jakby kumam zwykły motor. Jakby taki zwykły motor, ścigacz. Prawda, bo to jest normalnie skuterek. Najzwyczajniej po prostu skuter. Jakby mamy... Jak to nawet widać, że to, to jest zwykły skuter. To, to nie ma prawa, żeby to tak jeździło. Jakby to jedzie z taką prędkością, że heja. To jest chore. No, dosłownie. Ja walę. Jakby możemy tak se jeździć. Kurde, nie zdążyłem. Ale no... No nie, no to jest wykonalne. Ja chcę zobaczyć, co my tu możemy mieć, bo jeżeli on tak szybko jedzie, no to już bym prędzej uwierzył, że to jeździ sto dziesięć niż taka motor. O, to już jeszcze. To już w ogóle... Yy... No dobra, no to to jest spoko. Dobra, jaki jest to taki najlepszy? No max czterysta. No. Uuu. Co on ma? Czemu on ma takie dziwne światła jakby? O, taki widziałem. Taki widziałem na żywo. Świetny. Jechać nie jeździłem, jakbym czymś takim jechał, no to kurde. Świetne. Nie no, no. No to już jest... To ja akurat kumam, bo ta, e, taki motor, w sumie cross, no to takie prędkości rozwija. Prawda? Ale to jest skuter.
No, ja kumam, dawno nie jeździłem, więc mogę mogłem zapomnieć, ale raczej na pewno tak nie jechał, aż tak szybko. sto piętnaście na godzinę to jest a wykonalne, żeby to aż tak szybko jechało. Jakby to tak szybko daje ten licznik, że ja walę. To jest chore. To jest a wykonalne, żeby to aż tak szybko rozwijało prędkość. Dobra, znam sposób, jak szybko nabijać punkty. Jechać jak najbliżej samochodów. No. I to se samo nalicza. Jakby... Ja walę, jakie to jest szybkie badziewie. Jakby... To jest tak szybkie. Matko, już myślałem, że ja zaraz walnę. No nie no. O kurde. To jest taki luj. Ja nie mogę, po prostu. Off. A, barierki też działają. <laughs> O matko. Jakby... Okej. Ja chcę ulepszyć swój motor. No zaraz i tak koniec odcinka, ale mogę nitro albo zmienić kolor. Taki czarny, nie. Niebieski mi się podoba, ale no. Uuu, ładniusio, ale dobra. Pyk, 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 pyk. Szybciej nam a. Szybciej. A no proszę, czyli to ma maksymalne sto trzydzieści. To i tak jest za dużo. Jakby... What the fuck? To i tak jest za szybkie. Jakby nawet już przy takich ulepszeniach to to już jest takie badziewie małe, że... No, a może nie takie małe, ale no to to już tak zasuwa, że... Ja pitole. Jakby to nie ma prawa, żeby to aż tak szybko jechało. Nie ma to w ogóle sensu. Jakby to powinno być tak jak teraz. Może nie z całą prędkością, tylko z tym licznikiem. To ma jeszcze sens, bo on tak teraz powolutku sobie... O, właśnie tak jak teraz. Coś takiego, a nie, że od razu myk! A, sobie i tak zwolnię. Prawda? No to, to, to teraz jakoś nie wiadomo jak liczy i tyle. Jakby sto trzydzieści, no nie no, spoko. Ej, a mogę?
Nie, stój! Nie może się zatrzymać. A. No miło. Jeszcze reklamy tutaj. Ech, no milusio normalnie. Nie no, kurde. Jakby to nawet nie miało szans. Spoko, hajs. O, nawet jest multiplayer. Yeah. Są też skrzyneczki. Zabiję gości, którzy wymyślili skrzynki. Jeżeli oni by powiedzieli, wow, to jest takie świetne. Obejrz sobie wszystkie moje odcinki po kolei, te wszystkie te trzysta ileś odcinków i zobaczysz, co ja po prostu czuję już do tych skrzynek, że aż mi się chce płakać i żygać normalnie, jak już po prostu o, skrzynki! Jej! To już jest po prostu takie naprawdę już słabe. To jest aż smutne, że nie mają nic oryginalnego. Tylko skrzynki! Joj, dobra, może mi coś wypadnie. O, no tak. Coś, coś musi być dobrego na odcinku. Ale spoko. Ach, jeżeli spotkam jakiegoś youtubera, to proszę cię, obejrz wszystkie moje odcinki. To, to pogadamy. Naprawdę, obejrz wszystkie odcinki, to wtedy pogadamy i poczujesz się jak ja. Ale dobra. Naprawdę, to jest smutne, że nie mają pomysłu. Ale dobra, no to ja będę żegnał i pa!